Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie grupy Silk Fencing. Dzisiaj opowiem Wam o jednym z najbardziej charakterystycznych elementów polskiej szabli, to znaczy paluchu. Historycznie rzecz biorąc, paluch istniał dużo wcześniej niż powstały pierwsze rodzime formy polskich szabel. Zasadniczo, jeśli chodzi o ich początki, pewne źródła przedstawiają, że pochodzą one jeszcze przed XVI wiekiem. Jednak sam nie widziałem żadnych obiektów ani oryginałów, na których mógłbym oprzeć takie uzasadnienie. Natomiast na pewno już w połowie XVI wieku mamy do czynienia z paluchami w zachodnich konstrukcjach. Między innymi w dusakach, w pałaszach różnego rodzaju, czy w późniejszych troszeczkę oprawach typu Sinclair, czyli koszowych oprawach do zarówno szabel, jak i rodzaju tasaków czy pałaszy. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o koniec i schyłek historii paluchów, to ostatnie paluchy możemy obserwować tak naprawdę na początku XIX wieku. Później już w zasadzie one zupełnie wyszły z mody. Już w XVIII wieku zasadniczo, o ile popularność na samym początku była jeszcze dość duża i można spotkać bardzo dużo szabel, zarówno wojskowych w całej Europie, jak i w Polsce oczywiście, wykorzystujących paluchy, tak w końcu XVIII wieku są one dużą rzadkością. Istnieją trzy rozwiązania konstrukcyjne, które charakteryzują paluchy. Są to trzy formy i rozwiązania, które towarzyszą sposobowi montowania palucha na rękojeści, jak i trzy pozycje, w których ten paluch będzie inaczej wykorzystywany. W pierwszej kategorii do czynienia mamy z naturalnie trzymanym przeze mnie tutaj półpaluchem, czyli połową tak naprawdę naszej oprawy.
Ta konstrukcja jest o tyle istotna, że tak naprawdę stanowi element, który wychodzi z oprawy i później łączy się z jakimś innym elementem, na przykład obłękiem, kabłąkiem, bądź wisisz w powietrzu. I takie formy to były pierwsze paluchy wykorzystywane m.in. w dusakach, czy oprawach typu Sinclair, czy też w pałaszach walońskich, szpadach walońskich, zależy jakiej nazewnictwa użyjemy, gdzie najczęściej łączyły się one z tarczką bądź z obłękiem. Ta forma przetrwała bardzo długo, bo w zasadzie do końca istnienia paluchów w konstrukcjach zachodnioeuropejskich, natomiast w polskich konstrukcjach tylko w formach z obłękiem oraz tarczką. Kolejnym rodzajem jest paluch, który jest całkowicie do rękojeści przylutowany. To znaczy stanowi osobny element, który jest przyczepiony właśnie lutem bądź nitem. Widać to dość wyraźnie po konstrukcji tej broni. Jest to późniejsza forma, ponieważ wcześniej paluchy stanowiły element częściowo lutowany, częściowo lub nitowany i częściowo jako element wąsa czy samej oprawy rękojeści, czyli łączącą tą formę, o którą opowiadałem na samym początku. Ta forma była najczęściej wykorzystywaną formą w XVII wieku w różnego rodzaju oprawach. Jeśli chodzi o drugą kategorię, czyli tak naprawdę to, jak ten paluch, jak konstrukcja tego palucha wpływała na jej użytkowanie, mamy do czynienia tak naprawdę z pozycjami kciuka względem oprawy, czyli tak naprawdę jelca, bo to jest najistotniejsza forma. Są paluchy najczęściej, które się pojawiają w zachodnich formach opraw, to paluchy, które mają bardzo głęboko usadowiony swoją konstrukcję. To znaczy kciuk wchodzi dużo poniżej linii jelca. Jest to związane z dwoma przypadkami. Z jednej strony mamy do czynienia z rozwinięciem chwytu długiego, to znaczy wykorzystania kciuka jako elementu propagacji siły uderzenia, czyli tak naprawdę rozwinięcie kciukowego chwytu, co widać przede wszystkim w dusakach. Dusaki mające dość nisko położone paluchy, przeważnie trochę dłuższą rękojeść lub walońskie szable, czy tak naprawdę szpady z klingami szablowymi, które mają w treningowych swoich podręcznikach chwyt kciukowy, ponieważ tam nie posiadają palucha, natomiast w formie bojowej już ten paluch właśnie posiadają. Ta korelacja pozwala nam określić mniej więcej, jak był to wykorzystywane. Zwłaszcza że w XVIII wieku, kiedy paluch stanowi jeden z najważniejszych elementów konstrukcji niemieckich szabel, przynajmniej w wczesnym XVIII wieku, chwyt kciukowy bądź chwyt uścisku dłoni, czyli takie chwyty długie, stanowiły podstawę, co wynika, jak widać tutaj, stanowi to jeden z ważnych elementów naszego układu ruchu. Drugą opcją, z którego wynikało, że paluch był bardzo głęboko położony, było posiadanie różnego rodzaju opancerzonej ręki. Począwszy od grubych rękawic, przez cięższe wszelkie osłony na dłoniach, które występowały nawet w XVIII wieku. Nasza wielkość kciuka jest dużo, dużo większa. Dlatego też paluch musi być troszeczkę niżej osadzony, ponieważ cała ręka tak naprawdę osadza się dużo niżej na rękojeści. Jak widzimy na przykład na tym świetnym przykładzie, gołą dłonią, jeżeli chwycę tak długą rękojeść, pochyloną jeszcze z odpowiednią konstrukcją, to jest typowa zachodniego czy węgierskiego typu tak naprawdę rękojeść, jak widzimy, paluch jest tak naprawdę w tej chwili bezużyteczny, jeżeli chwycę ją wysoko. Muszę osadzić ją nisko, żeby kciuk tak naprawdę osadził się w paluchu. W ten sposób, jeżeli prawidłowo chwycę, przełożę chwyt kciukowy na nasz paluch, wtedy mam doskonałą dodatkową kontrolę ruchu, stabilizację boczną, ponieważ kciuk działa w tym ruchu, prawda? Jak i docisku, przez co propagacja i szybkość i siła jest zwiększona. W drugiej opcji, typowej raczej dla naszych szabel husarskich, jest położenie kciuka dokładnie tuż pod jelcem. Także wierzchołek stawu kciukowego znajduje się dokładnie na wysokości jelca.
końca jelca. W ten sposób osiągamy element, który stabilizuje nas zarówno w pozycji zamkniętego chwytu, jak i lekko popuszczonej pozycji. Czyli zasadniczo paluch pełni funkcję stabilizacyjną, tak jak w poprzednim wypadku, jak i to, że jest w stanie szybciej ustawić ostrze w rękojeści, w ręce. Co jest bardzo ważne, ponieważ wielokrotność cięć i wiele, wiele powtarzalnych ruchów jest dużo bezpieczniejszych i utrzymuje się w linii, co nie stanowi wyzwania, żeby móc wiele, wiele razy powtarzać dane cięcie. W przypadku braku tego palucha stanowić to już zaczyna duży problem, o czym świadczy wiele opisów walk z kawaleryzystami używających siecznej, jak najbardziej siecznych form szermierki. Ostatnią formą jest paluch, który utrzymuje kciuk bardzo wysoko. W tym wypadku skorzystam tutaj z pałasza, którego używam bojowo. Jest on dostosowany niestety do moich rękawic. Dlatego też mój kciuk jest nieco obniżony niż normalnie bym chciał. Widzicie, jest dokładnie w formie jak poprzednio szabli husarskiej. Natomiast jeżeli założę moją rękawicę, mój kciuk ustawia się dużo wyżej. I to jest jedna z najważniejszych form wczesnych opraw wyposażonych w paluch w przypadku szabel. Przede wszystkim w Polsce, ponieważ to polskie szable posiadały pierwsze paluchy. Chyba że uznamy dusaki oraz sinclairy z szablowymi klingami, czy w ogóle krzywymi klingami jako szable, wtedy one naturalnie były wcześniejsze. Jednak jeśli chodzi o klasyczną formę nowoczesnej szabli wschodniej, w Polsce pojawiają się one najwcześniej. Prawdopodobnie najwcześniejszym przedstawieniem użycia palucha jest obraz Dolabelli, który też pokazuję na ekranie. Jednocześnie pojawia się tu bardzo ważna ciekawostka, gdzie paluch, jak widzicie, upozycjonowuje nam rękę dość wysoko, także efektywnie pochylenie rękojeści i podstawa, jaką daje nam ten mały bucik w rękojeści, czyli ta głowica, jest w zasadzie bezfunkcjonalna. Dlatego też, co też można zauważyć w podręcznikach, Istnieją dwa chwyty, które używają bądź nie używają palucha. Wtedy na przykład taka rękojeść węgierska wyposażona w paluch może być wykorzystana dwojako. Tak jak jest to przedstawione w podręcznikach szermierczych, czyli na chwycie długim, gdzie jestem w stanie kontrolować sztych oraz zadawać pojedyncze, precyzyjne cięcia. Natomiast w drugiej formie, z użyciem palucha, mam doskonałą stabilizację, ręka się mniej męczy, jestem w stanie bardzo szybko wrócić do pozycji i wielokrotnie zadać to samo cięcie bez straty kontroli ostrza. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zapraszam serdecznie do pisania maili, czy też przychodzenia, zadawania pytań na warsztatach. A jako że jesteśmy przy warsztatach, zapraszam w ten weekend na warsztaty w Katowicach i Krakowie, poświęcone cięciu ostrej szabli oraz miecza wielkiego i zaawansowanych zajęć technicznych szabli. Z drugiej strony zapraszam Was też do Warszawy za 3 tygodnie, 22 maja, gdzie będziemy mogli razem spotkać się na 3 następujących po sobie warsztatach. Do zobaczenia wkrótce.